Ostrzeżenie. Materiał posiada dużą ilość specyfiku, który zwie się cringe'em. Przed obejrzeniem materiału proszę skonsultuj się ze swoim okolicznym memiarzem i śmieszkiem, ponieważ duża ilość cringe'u jest w stanie zaszkodzić twojemu poczuciu humoru, jak i memom. Welcome back, Devil Hunters! Dzisiaj zaprezentuję wam kolejną część gry, którą znacie z poprzedniego materiału. Dzisiaj zaprezentuję wam grę, gdzie najprawdopodobniej zgubicie dwadzieścia chromosomów. Czemu? Gdyż spotkasz się z bardzo rozwiniętą i najbardziej nudną fabułą w erze P S dwa. Gra wam zagwarantuje najlepszy czas w szukaniu sensu życia. Witajcie w Demony Mogą Płakać dwa, gdzie im dalej w las, tym bardziej będzie chciało wam się spać. Gra należy już na szczęście jedynie do hack and slash. Gra została uznana przez ponad większość graczy za najgorszą i irytującą grę w całej serii D M C. Źródło, no kurwa, mówię ci. W tej grze wcielamy się znów za łowcę demonów Bogdana Dante, który udoskonala umiejętność typowego obywatela Wielkiej Brytanii, łącząc styl typowego obywatela Ameryki. Będziemy znów wchodzić do zamku, znów będziemy przedzierać się przez różne lokacje, bić przeróżne demony, zdobywać od nowa bronie. Niestety, nie przesłyszeliście się, Dante zgubił i tyle. Znów będziemy zbierać czerwone kule, za które kupimy. Zanim opowiem fabule, pokrótce chciałem tylko nadmienić, że chronologię gry już wyjaśniłem w tym materiale, więc jak nie obejrzałeś lub zapomniałeś, zapraszam do zaznajomienia się z materiałem przed lub po obejrzeniu tego materiału. Znów kolejny raz musimy stanąć przed faktem, który pewnie już się domyśliliście. Część druga, tak samo jak i pierwsza, nie posiada wy-, możliwości wyboru poziomu trudności, gdy zaczniemy grę. Tylko po przejściu będziemy mogli to wybrać. Story time! El Dante, dostając Edgy Moodu, postanawia zamknąć w sobie emocje i stać się najbardziej cichą postacią w tej części. Pewnej nocy czerwonowłosa kobieta jest w muzeum, w którym są właśnie artefakty, które są powiązane z legendarnym Gigachad Spardą, był ojcem dwójki gówniaków, między innymi El Dante. Niezłowieni z Pietruchy wlatują orły Stanów Zjednoczonych, chcący zająć miejsce, aby wydobywać złoże ropy naftowej, lecz zostają spacyfikowani przez Johna El Dantego, robiący wjazd na głośno. Dante, chcący skancelować rudowłosą pannę na eksie za niszczenie zabytków zarezerwowanych jedynie dla Hot Movie Goth, panna wyjmuje swój telefon i wysyła pineskę z lokalizacją ich następnego spotkania i idzie sobie. Cutscenka niewiele wyjaśniła, czemu Lucia, bo tak się nazywa ta czerwonowłosa panna, się tam pojawiła. Również nie dowiemy się, czy Dante zrobił post kancelujący na nią, ale wiemy jedno. Pojawimy się znów na wyspie, aby znów nawalać się z złymi demonicznymi siłami. W tym miejscu rozpoczynamy przygodę z Minecraft, więc jak wygląda gameplay? Podobnie jak w Devil May Cry jeden. Idź przed siebie, wskakuj na budynki, balkony, w dół, walcz z ilością przeciwników, rozwiązuj oczywiste łamigłówki, zdobądź czerwone orby od wrogów ojczyzny Femboylandu, aby zakupić ulepszenia, które są żartem, ale to później. Lub zainteresuj się zakupem przedmiotów, które przydadzą się w tej piekielnej wędrówce i na końcu walcz z bossem, albo doczekaj się na zakończenie rozdziału, czyli po staremu. Ale żeby nie pomieszać wam w główkach, lećmy zgodnie z playlistą. Po pojawieniu się na szczycie Rushmore lecimy przed siebie do niższego szczebla wieży, tylko po to, aby po chwilowej wędrówce spotkać niebezpieczne szkieletory. Przechodzimy przez prolog, który ma nas rozgrzeć przed gorącą fabułą i mordobiciem niskich lotów. Nauczymy się Dante Flip, skok w bok, skok w góry, atak mieczem. Drugi rozdział. Docieramy wreszcie do cutscenki, gdzie teren zostaje spalony. Po katastrofie pozostał popiół i ubóstwo. Z dołku wychodzi babuszka i mówi nam, że styrta się jej paliła, bo ktoś podpalił.
Halo, policja?
I przez to wcześniej wspomniana styrta spaliła się razem z jej domem. Powód tego nikczemnego zachowania był taki, że znała niecne plany pewnego chuligana. Prosi łowcę, aby mógłby skopać cztery litery temu oprawcy. Bogdan Dante, dłużej nie zastanawiając się, postanawia zagrać rzut monetą. Jeśli będzie reszka, babuszce pomoże w schwytaniu tego człowieka. Leci reszka, więc dopytuje się dalej o informacje o tym oprychu. Babuszka opowiada, że zrobił to bogaty Arius Sus Junior, nie mylić z postacią Dariusza ze sławnej toksycznej gry. Chce za pomocą swoich możliwości i wpływów dzięki fanom z TikToka zdobyć moc, o której nie śnił nawet Mundus Sus Śmigus, aby otworzyć portal do Ohio. Po tej informacji Bogdan postanowił zrobić speedrun, aby pokazać mu top pięć powodów sos chrzanowy. Ale zanim to się stanie, to musimy chodzić po ulicach słynnych Bałt i mierzyć się z okolicznymi rycerzami Ortalionu, rozwiązywać łamigłówki z rodem Portala dwa, pokonywać bossów, denerwować się, zdobywać energię, która każda z nich osobno daje nam dodatkowy atrybut do Devil Triggera, powoli kroczyć ku drodze, aby skopać dupsko gównemu złemu.
Ale, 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 proszę Antuś, wyjaśnij nam normalnie, a nie chaotycznie.
Jasne, drogi widzu, przepraszam, że się rozpędziłem. Opiszę na kilka segmentów. Greetings from Mountains. Architekt wraz z grafikiem dawali z siebie wszystko, aby lokacje, które odwiedzamy, były tym samym kątem, co lokacje z pierwszej części demonów mogących płakać, ale zrezygnowali z dużej ilości lokacji, które mogły wywołać klaustrofobię. Mapa w każdym chapterze jest tak zrobiona, że nawet ten typ dałby radę przejść tą grę całą niż tutorial w Cupheadzie. Wyjątkiem jest misja szesnasta, gdzie gubiłem się niczym w hipermarkecie, będąc małym brzdącem. Twórcy postanowili porozmieszczać dodatkowy arsenał w takich miejscach, aby special gracz taki jak ja mógłby zdobyć, bo są widoczne i lśnią pięknie, albo bronie, które możemy napotkać, to bazuka, miecz, który jest kuzynem miecza Alucarda z Castlevanii, Miecz, który jest podobny do miecza Gutsa z Berserka i dwururkę, która jest mierną imitacją potężnej broni z części pierwszej. Kolejnym wyjątkiem jest ten miecz Gutsa, którym wcześniej wspomniałem, który jest dostępny w sekwencji, gdzie mamy walkę z czasem i, mu, i można łatwo go oczywiście ominąć. I tak zgadliście, korzystałem z niego przez do końca samej gry. Sekretne misje oczywiście się nic nie zmieniły. Wciąż są poukrywane, no bo czegoś nazwa zobowiązuje! Trafiłem na dwa i zdobyłem w obu misjach kawałek niebieskiego orbu i punkty krwi. Łamigłówki są bardzo uproszczone, ale są takie, które doprowadzają do szewskiej pasji albo ich wcale nie ma. Dame, jestem zszokowany, bo jednak D M C jeden przyzwyczaiło nas do czegoś innego. Dla niektórych jest to zmiana na plus, a dla niektórych na minus. Dla mnie <laughs> w tej udręczającej tułaczce jednak wolę przejść szybko i zapomnieć o bólu, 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 niż być w istnym koszmarze. Lećmy do kolejnego segmentu. Łowco demonów, tym razem zmierzysz się z potworami, których na oczy nie widziałeś, odczujesz dreszcz. Odczujesz poczucie, że twoja samoocena upadnie. Mierzysz się z Szkieletor Upload, z dziećmi Harambe, orłami Stanów Zjednoczonych, fanatyków zupy mlecznej. Ale spokojnie, jest jedna rzecz, która spowoduje, że poczujesz rozczarowanie po tym, co ci powiem. Inteligencja twoich przeciwników jest bardzo prymitywna. Przynajmniej na normalnym poziomie trudności. Większość przeciwników jest tak łatwa, że możesz przez większość gry korzystać jedynie z pistoletów podczas bitwy. Trochę dłużej ci zajmie, ale jednak ci się uda. Nie oszukuję, nie kłamię, jest to po prostu zwykły żart. A w tych żartach jeszcze znajdziemy zainfekowany czołg, którego wadą jest istnienie. Pojawia się w jednym akcie, w ilościach trzech. I potem się nigdzie nie pojawia. I plusem jest to jednak, że jest to powiew świeżości. I fajny byłby ten przeciwnik, gdyby nie to, że jedynie co umie, to obracać się górną częścią swojego ciała o trzysta sześćdziesiąt stopni i strzelać z daleka, bo z bliska jest bezbronny. Możesz złożyć mu potężne lanie, a on będzie po prostu bezbronny i czekał na swój koniec. Wspominając o samej bijatyce, jest niestety tak uboga, że porównując ją do mnie, to już mam więcej do zaoferowania. Maksymalnie korzysta z dwóch, trzech ruchów mieczem, potem kończysz pistoletami. Podczas bicia będziemy mogli sobie sprawdzać, w jakim stylu pokonujemy hordę pustaków dzięki systemowi Hitting Demons version dwa. Ten system jest lepszy i gorszy od swojego poprzednika dwoma kwestiami. Lepszy, bo strzelanie z broni palnej podtrzymuje utrzymywanie rangi. Gorszy, bo tytuły tych stylów są, no, średnie. I wiadomo, że jak oberwiesz raz w policzek, to resetuje się ranking Hitting Demon. Ale czekaj, co się stało z tymi napisami pod paskiem życia? Zostały one zamienione na pasek Kamchalis, który napełnia się strzelając czy bijąc demoniczne gówniaki. Gdy aktywujemy, to szybciej bijemy i jesteśmy odporni na spauzowanie naszego ataku przez innego przeciwnika.
Ale to wszystko to ten Devil Trigger Robi? Ale to jest gówno.
Nie, drogi widzu, ale miło, że spytałeś. Pamiętasz o tych kulach energii, które wspomniałem? Są ich cztery, pięć, nie wiem, nie umiem liczyć. W menu ekwipunku będziemy mogli ustawić dodatkowe moce podczas korzystania z Devil Triggera. W pierwszym slocie możesz wybrać, czy chcesz mieć możliwość latania, czy bicia szybkiemu niczym Sonic. W drugim slocie obrażenia od lodu, czy elektryczne. Trzeci mamy wybór pomiędzy samoleczeniem się, a zadawaniem większej ilości obrażeń. Pozwolę wtrącić swoją opinię. Ta mechanika mi się bardzo podoba i jest to ciekawie zrobiona, bo to jest jedna z niewielu rzeczy, która została dobrze przemyślana. Uwaga, uwaga, drodzy łowcy! W naszym kierunku zmierzają jeźdźcy apokalipsy, bossowie, którzy chcą dostać dwa powody, aby płyn do chłodnicy. Tak, ludziska, czas, aby wasza dotychczasowa nauka i doświadczenia z pierwszej części zostały zweryfikowane. Nie w oktagonie, a w walce na śmierć i życie. Będziemy mierzyć się z Harambe, hentai mackami. O mój Boże, czy to helikopter? Co to ma znaczyć? Gracze z Dark Soulsów i mapsy? Odbijające psy, damn, już po mnie. Tak naprawdę każdy z nich nie wymaga jakiegokolwiek skilla. Potrzebujecie pistoletów, Devil Triggera i uniki. I tyle. No, no tak. No, no tak, no myślicie, że co, że z miecza pokorzystacie? Tylko czterech bossów w grze są mniej podatni na styl amerykańskiego obywatela, ale są bardziej podatni na styl pana z Britishlandu. Tylko pamiętajcie o ulepszeniu. A jak o wilku mowa... Zacznijmy wpierw od sklepu, bo tutaj jest ciekawie. Oczywiście mamy przedmioty oferujące nam zwiększenie paska życia, czy Devil Triggera lub oferujące nam uzupełnienie wcześniej wymienionych pasków. Jest nowy przedmiot w grze, który występuje jedynie w tej części gry. Perfumy. Tak, jest to przedmiot, który po zakupieniu i użyciu możemy uchronić się od trzech dowolnych ataków bez jakichkolwiek strat. Naprawdę jestem pod wrażeniem, że taki przedmiot znalazł się w grze. Jest dobry i pomaga w walce z irytującymi bossami i z tym jednym, który jest podobny do tych wielkich skubańców z Ryszarda i Marcinka. Poza tym nic tu nowego i, i tu kończą się te dobre rzeczy. Damn. Ulepszanie przedmiotów tutaj zostały tak wypłaszczone jak płaskoziemcy, do takiego stopnia, że jedynie co możemy ulepszyć w naszym orężu to obrażenia i nic więcej. Naprawdę, tutaj poleciał potężny regres w tył, porównując do jedynki. W jedynce miecz równa się unikatowe umiejętności do odblokowywania, w dwójce znajdź przedmiot i ulepsz w nim obrażenia, tyle. <laughs> Tutaj nawet nie ma żadnych ulepszeń dla samego El Dante, bo ich nie ma i tyle i koniec, nothing less, nothing more, tragedia i smród.
Gdybym mógł otrzymać pięć groszy za każdy grzech tej gry, mógłbym dawno zakupić sobie statuetkę Ganyu z Genshina Impacta. Mimo to, jak próbuję być wyrozumiały i robić coś fajnego, to w tym wypadku Demony Mogą Płakać dwa. Troszkę przymuszałem się, aby przejść i zrozumieć od nowa. I zrozumiałem, że... że trzeba być kompletnym fanem twórczości twórcy Yandere Simulator, aby uznać część demonów mogących płakać za dobrą grę. Ta gra jest tak średnio zrobiona, że w dalszych częściach Devil May Cry'a, jeżeli chodzi o fabułę, o dwójce nie jest nic wspominane, jakby jej nie było i nie ma jakby nic nie jest przytaczane. I oczywiście się nie dziwię. Fabuła jest robiona na kolanie i trudno się wczuć w fabułę lub się zżyć z samymi postaciami. Sama postać El Dantego jest połączeniem Julki z Twittera, teraz Exa, tak naprawdę, z edgy nastolatkiem, który naoglądał się Hellsinga. A jest po prostu przykre. Po prostu przykre. Jeżeli zakończymy historię, otrzymujemy możliwość zagrania New Game Plus oraz odblokowujemy ładny ciuszek do Dantego. Ewentualnie krwawy pałac, jak ktoś chce. Grę ratuje to, że szybko można ją skończyć, ciekawe podejście do umiejętności Devil Trigger, ciekawi przeciwnicy, ale ze zmarnowanym potencjałem. Grę oceniam na dwa brązowe antusie i na minus dziesięć I Q. Następne materiały już wkrótce. Trzymajcie się.